Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend.
Cześć, ja nazywam się Mateusz Szanowski, witam Cię na moim poradniku. Świetnie, że tutaj trafiłeś. Zapewne interesujesz się inwestycjami na kryptowalutach, ale nie wiesz, jak zacząć. Dzisiejszy odcinek pomoże Ci szybko wyszukać informacje o kryptowalucie przed podjęciem decyzji o jej kupnie. Podstawowe dane znajdziesz na trzech popularnych przeglądarkach. Przeglądarki z kryptowalutami, a najbardziej znanymi i stosowanymi obecnie na rynku to CoinGecko, CoinPaprika i CoinMarketCap kropka com. Ja najczęściej korzystam z coinpaprika kropka com i tą przeglądarkę polecam jako numer jeden. Wiesz już w tym momencie, gdzie znaleźć informacje o kryptowalucie i teraz stoisz przed dylematem. Kupić czy nie kupić? Przed kupnem pierwszej swojej kryptowaluty przeprowadź przede wszystkim dwie ważne rzeczy. Analizę fundamentalną oraz analizę techniczną. Analiza fundamentalna jest jedną z podstawowych technik analizy stosowaną na rynku kapitałowym. Jej celem jest analiza kondycji ekonomicznej badanej spółki, a w naszym przypadku kryptowaluty. Wycenia ona w ten sposób jej wartość. I teraz na przykładzie analizy fundamentalnej pokażę Wam mniej więcej, jak wyszukiwać fundamentalnych informacji o danej kryptowalucie. Analizę fundamentalną przeprowadzisz, wchodząc na jedną z trzech podanych wcześniej przeze mnie przeglądarek. W moim przypadku zrobimy to na podstawie mojej ulubionej przeglądarki coinpaprika kropka com. Wchodzimy w ten sposób w wybrany przez nas kryptowalutę. Powiedzmy, że zrobimy to na przykładzie um, Chainlinka, tak? Wchodzimy w Chainlinka i czytamy podstawowych informacji o Chainlinku. Na pierwszej stronie oczywiście pokazuje nam informację, że Chainlink jest tokenem bazującym na blockchainie Ethereum. Jest najbardziej aktualna dla niego cena to sto dwadzieścia pięć złotych. Jest notowany na osiemdziesięciu giełdach, sum aktywnych rynków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ok, dla nas podstawową informacją jest to, że możemy sobie sprawdzić na tej stronie dotyczącej Chainlinka więcej szczegółowych informacji odnośnie, odnośnie tej kryptowaluty. Wchodzimy sobie na przykład bezpośrednio z tej strony na stronę tej firmy Chainlink, tak, i czytamy sobie podstawowych informacji o tym, czym jest dokładnie Chainlink. Ok. Wchodząc na tej stronie dowiadujemy się podstawowych informacji odnośnie um, programistów, rozwiązań ekosystemu, społeczności, blogu i tak dalej, i tak dalej. Czyli strona istnieje, firma istnieje, tak? Um, z innych, innych informacji, jeśli chcielibyśmy się dowiedzieć, um, wówczas wchodzimy sobie Scrollujemy sobie niżej i czytamy o podstawowych informacjach, typu w jakim jest ona rankingu, jaki ma najwyższy, najwyższą cenę, kiedy osiągnęła, jakie ma zasoby wolumenowe i tak dalej, i tak dalej. Najważniejszą dla nas rzeczą w analizie fundamentalnej jest dokumentacja techniczna, tak? Wchodząc w tak zwany white paper, dowiadujemy się o podstawowych informacjach zawartych o organizacji, o technologii stosowanej przez tą firmę i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, które są dla nas bardzo ważne, to jest oczywiście struktura organizacji, czy jest ona scentralizowana, czy zdecentralizowana. Tutaj te wszystkie informacje z tej strony sobie wyczytamy. Ważnym także aspektem jest social media, czyli to, gdzie działa dana kryptowaluta. W tym przypadku na Chainlinku, z tego co widzę, Chainlink jest stosowany na Telegramie, także możemy sobie wchodzić bezpośrednio przez tą stronę w Telegram, gdzie znajdziemy informacje bezpośrednio związane z projektem Chainlinka, a także możemy sobie kliknąć w Twitter, przykładowo klikniemy sobie w Twitter, no i tutaj śledzimy sobie bezpośrednio oczywiście informacji odnośnie tego, co dzieje się w projekcie Chainlink. Ok, to by było wszystko, jeśli chodzi o taki szybki przegląd dotyczący Chainlinka. Gdy skończycie przeprowadzać analizę fundamentalną, przejdźcie do przeprowadzenia analizy technicznej. Analiza techniczna jest niczym innym niż zbiorem technik mających na celu prognozę przyszłych cen danego waloru. Mówię tutaj o kryptowalucie, surowcach, a także innych aktywach typu akcja, obligacja i inne papiery wartościowe. Analiza techniczna ma na celu pokazać nam, jak kształtowała się cena danego waloru w przeszłości. Aby przeprowadzić analizę techniczną, możecie skorzystać przede wszystkim z dwóch przeglądarek. Jedną, którą, z której ja korzystam i którą polecam, jest tradingview kropka com oraz druga, która ma też bardzo wiele zalet, charts cointrader kropka pro. Udając się na te dwie przeglądarki, będziecie mogli dokonać analizy kształtowania się cen danej kryptowaluty. Gdy już macie zdecydowane, jaką konkretnie kryptowalutę chcecie kupić, przechodzicie do kolejnego ważnego aspektu, jakim jest wybór giełdy. Wybór giełdy nie jest dosyć prostą sprawą, ponieważ giełd mamy bardzo wiele. I w tym momencie musicie sobie zwrócić uwagę na pewne aspekty. Wejdźcie na stronę coinpaprika kropka com i zdecydujcie sobie, jaką giełdę konkretnie wybrać. Najlepiej zwrócić uwagę przede wszystkim na to, jakie zaufanie ma aktualnie giełda wśród inwestorów oraz jak dużym wolumenem dysponuje. Ja osobiście sugeruję korzystać z giełd z top dziesięć, a sam właściwie stosuję się do inwestycji na giełdzie Binance oraz polskiej giełdzie BitBay. Głównie aktualnie traduję na giełdzie Binance i tą giełdę mogę Wam spokojnie polecić, ponieważ jest bezpieczna i zawiera bardzo dużo par kryptowalutowych.
Na koniec sprawdź, jaki panuje sentyment na rynku. Skorzystaj z przeglądarek wskazujących indeks strachu i euforii. Nie kupuj nigdy w euforii, kupuj, gdy rynek jest w strachu. W tym momencie wiesz już, od czego zacząć. Pozostaje mi już tylko trzymać za Ciebie kciuki i życzyć powodzenia w dalszej edukacji i inwestycjach. Trzymaj się, cześć! Jeśli jesteś zainteresowany, aby dołączyć do społeczności inwestorów MoneyHunters, zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kanału znajdującego się na Telegramie. Na kanale znajdziesz grupę z moimi codziennymi analizami Bitcoina, altcoinów oraz grupę z materiałami edukacyjnymi. Link do zaproszenia znajdziesz poniżej w opisie filmu. Zapraszam, do zobaczenia, cześć!